Dzień dobry. Dzisiaj fajny temat pod tytułem budżet kampanii marketingowej. W skrócie, ile powinienem wydać, żeby było dobrze? To jest tak bardzo często zadawane do nas pytanie, czyli, czyli ile kosztuje kampania marketingowa. Uff, no i temat jest bardzo szeroki i, znaczy szeroki, no postaram się to bardzo kompaktowo i szybko omówić, żeby, żeby nie przedłużać niepotrzebnie, natomiast musimy tutaj sobie odp- zrozumieć pewne, pewne kluczowe czynniki, które na to wpływają. Postaram Wam się to przybliżyć i na tej podstawie, jakby na podstawie tych czynników, które nam determinują ewentualne koszty i potencjał tej kampanii, wskazać zależności między właśnie kosztami a, a, a ewentualnie oczekiwanymi efektami, tak? I tutaj odpowiadając na stwierdzenie typu: panie, to wy jesteście specjaliści, powiedzcie mi, ile mam wydać. Zgadza się, my jesteśmy specjaliści, my wiemy, w jaki sposób przygotować i skonfigurować tę kampanię, żeby, żeby ten ruch pozyskiwany był tutaj optymalny. My wiemy, jakie rozwiązania zaproponować dla danego klienta, żeby osiągnąć wskazane cele tej kampanii. Natomiast to, ile wydać na tą kampanię, jest tematem zupełnie odrębnym, tak? Bo tak naprawdę kampanię można zrobić za każde pieniądze. To nie ma tak, że nie można wykonać kampanii marketingowej za jakąś tam kwotę, a za jakąś można. Kampanię można wykonać za każde pieniądze. Można się promować lokalnie za kwotę powiedzmy kilkuset złotych, kilku tysięcy albo kilkunastu tysięcy. Natomiast naszym zadaniem między innymi jest dobranie takich działań właśnie na podstawie tego budżetu, planowane, planowanych wydatków, e, które jakby mają największą szansę na osiągnięcie określonej, ustalonej konwersji, czyli realizacji jakiegoś celu, który sobie tutaj z inwestorem wyznaczamy, tak? Ale pokrótce zaraz to postaram się wszystko omówić i wskazać Wam kilka takich przykładowych czynników, które tutaj determinują to, jak te, jak te koszty się kształtują, tak? W pierwszej kolejności każdy z nas, absolutnie każdy z nas powinien sobie wewnętrznie chociażby odpowiedzieć na pytanie, ile jestem w stanie wydać na kampanię marketingową, tak? Naprawdę, ja wiem, że pojawiają się zarzuty z cyklu, czy, czy stwierdzenia z cyklu, że ale ja nie jestem specjalistą, ja nie wiem, ja nie umiem i tak dalej, i tak dalej, ale to jakby nie o to chodzi. To nie trzeba być specjalistą. Każdy z nas jest w stanie założyć jakąś kwotę pieniędzy, którą jest w stanie oddelegować na jakieś tam działania, tak? Zupełnie jakby bez, w oderwaniu od takiej wiedzy czysto praktycznej i od tego, Jak to później faktycznie będzie wyglądać, po prostu wewnętrznie zastanówmy się, ile jesteśmy w stanie wydelegować z budżetu, żeby tutaj e, nie popłynąć, jak to się mówi, a z drugiej strony, żeby, żeby, żeby po prostu agencja miała e, z czym pracować, tak? I tutaj taki argument, e, dlaczego powinniśmy to zrobić? No, jeżeli chcecie kupić mieszkanie albo chcecie kupić samochód, to co robicie, zanim zaczniecie poszukiwać jakby tego, tego idealnego docelowego, tak? No ustalacie jakiś budżet, wokół którego się poruszacie, tak? No bo przecież nikt nie kupuje mieszkania na zasadzie, że chce kupić mieszkanie i, i, i cześć, tylko no zakładamy sobie jakiś, jakieś, wiadomo, mamy te wymarzone mieszkanie gdzieś tam w głowie, czy ten wymarzony dom, e, natomiast plus minus planujemy sobie, ile chcemy na to przeznaczyć, bynajmniej tą górną granicę, tak? Wyliczamy sobie przykładowo, jaka będzie wartość raty kredytowej i na tej podstawie stwierdzamy, no dobra, załóżmy, że tyle to jest takie nasze sensowne maks i, i tego staramy się nie przekroczyć, tak? Tak mi się wydaje. Analogicznie samochód. Przyjmujemy jakąś kwotę, tak, myślimy sobie, dobra, chcemy wydać tyle, no i sobie researchujemy, co możemy za to kupić, tak? Sprawdzamy, a to jest takiej marki, to jest takiej marki, ten będzie tyluletni, a ten będzie może nowy i tak dalej, i tak dalej. Mamy kwotę, którą chcemy oddelegować i przeznaczyć na ten zakup, tak? Yy, czyli zaplanowaliśmy sobie ten wydatek i pod ten wydatek teraz szukamy jakby idealnego rozwiązania. I identycznie to działa, jeżeli chodzi o mm, działania marketingowe, czyli mamy jakąś kwotę, którą chcemy zagospodarować i tą kwotę już przeznaczamy na określone działania, które mają tutaj jakby największą szansę powodzenia w realizacji i osiągnięciu określonego celu, tak? E, dlatego zdefiniowanie tego budżetu jest bardzo, bardzo ważne. Żeby była jasność, to nie jest tak, że my Wam nie możemy podpowiedzieć czy zasugerować jakichś widełek cenowych, tak? Bo tutaj w miarę możliwości, w ramach naszego doświadczenia czy, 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 czy e, analiz, które możemy wykonać, bardzo często sugerujemy klientom y, bynajmniej jakieś widełki, w których mogą się poruszać i w jakich mogą realizować te działania marketingowe, ale to już określony jakby rodzaj działań, tak? Najczęściej to tak wygląda. Natomiast y, jakby całe spektrum tej, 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 tej kampanii marketingowej zarysowywane jest na podstawie jakiegoś właśnie, powiedzmy sobie, wstępnie oszacowanego budżetu, na podstawie właśnie którego dobierane są poszczególne aktywności w internecie, nie? I tak przykładowo, załóżmy, że mamy klienta, który przychodzi do nas i mówi: dzień dobry, e, mam działalność, załóżmy jestem adwokatem, działam w Szczecinie i chciałbym, chciałbym u was, e, chciałbym was poprosić o kampanię, jak, jakieś działania marketingowe w obrębie w internecie. Okej, mówimy, dobrze kliencie, to, to, to załóżmy, że nie znamy tego budżetu, no to w tym przypadku możemy się go zapytać, to na czym Ci w szczególności zależy, tak? Czy to na działaniach wizerunkowych, czy na działaniach e, sprzedażowych, no najczęściej wszystkim zależy na tym, na tym drugim, tak, żeby pozyskiwać nowych klientów e, za możliwie jak najmniejsze pieniądze, tak, to jest naturalne. No to mówimy, ok, kliencie, to jeżeli Chcesz się skupić w tym momencie wyłącznie na pozyskiwaniu nowych klientów bez, załóżmy, działań wizerunkowych, które wpływają właśnie na to, jak, jak jesteś odczytywany na rynku, no to załóżmy sugerujemy Ci z uwagi na to, że Ci się śpieszy i, i, i e, że, że, że załóżmy e, chcesz jak najszybciej tych klientów pozyskiwać, to sugerujemy Ci adsy na dzień dobry, tak? No i teraz em, taka kampania adsowa w, w danym przypadku to jest kwota, powiedzmy sobie, no przy założeniu mówię, że działamy gdzieś tam na Szczecin z budżetem mniejszym niż tysiąc, to nawet nie podchodź, tak? Bo to, bo to nie ma sensu, tak? I to może wyglądać w ten sposób. Natomiast, natomiast to jest takie podejście minimum, czyli e, proponujemy coś, co ma szansę, największą szansę na pozyskanie, załóżmy, klientów w naj, jak najkrótszym czasie za stosunkowo jak najmniejsze e, wydane środki. Natomiast, natomiast to jest takie działanie na poziomie pewnego właśnie minimum, czyli dali, zaoferowaliśmy klientowi taką rzecz e, z serii podstawka, tak? Natomiast można z tym klientem zrobić dużo więcej, tak? Można podziałać wizerunkowo, można podziałać w zakresie retargetowania reklam, tak? Można go odciążyć w zakresie, nie wiem, tworzenia kontentu na stronę, w zakresie prowadzenia jego profilu na fejsie, tak? Szereg różnych usług można wykonać, ale czy klienta będzie na to stać i, i, i czy będzie mógł sobie na to pozwolić, to jest odrębny temat, tak? No dobrze, to teraz szybko omówimy, mm, można powiedzieć, cztery najważniejsze takie czynniki, które nam tutaj determinują koszty związane z działaniami marketingowymi. Pierwszy temat to jest przede wszystkim, jaki to jest rodzaj biznesu, tak? No bo jakby w internecie z grubsza wszystko działa na takiej, powiedzmy sobie, plus minus licytacji. Czyli mamy jakieś oczywiście targetowanie, ustawiamy sobie kierunek, że ci klienci nas interesują, tak, jakie słowa kluczowe, czy jakie zainteresowania. No tutaj już jakby to jest robota osoby odpowiedzialnej za prowadzenie tej kampanii. Natomiast w każdej branży te stawki i ta licytacja wygląda inaczej, tak? No bo tutaj to osoby biorące udział w tych działaniach marketingowych, to one kształtują, w sensie tych działaniach reklamowych, to one kształtują rynek, tak? I, i na podstawie właśnie tego, co jest zdefiniowane i określone chociażby w zakresie stawek, no to tak, ten, e, tak ta część rynku będzie się zachowywać. I załóżmy w jednej e, branży koszt kliknięcia może wynosić kilkanaście groszy, w drugiej branży może wynosić dziesięć złotych, tak? I tutaj w zależności od tego, mm, czy nam zależy na jakichś topowych pozycjach, czy troszkę niższych, tak? E, w zależności od tego właśnie, jakie stawki daje konkurencja, tak to będzie wyglądało w praktyce, tak? Druga sprawa to jest zakres geograficzny, na jaki chcemy się targetować, czyli jeżeli mamy, przypuśćmy, e, wypożyczalnię samochodów, tak? No bo taki dość prosty przykład i dajmy na to, będzie podmiot, który działa lokalnie i będzie podmiot, który ma, e, o, załóżmy dziesięć obiektów w kraju, tak? Czyli ten zakres geograficzny, zakres targetowania, na jaki chcemy tutaj się promować, będzie zupełnie, zupełnie inny. Tak samo załóżmy kancelaria, tak? Mo- możemy przyjąć, że będzie się promowała wyłącznie na Warszawę i tylko tam będzie pozyskiwała klientów, a być może mają pomysł, żeby pozyskiwać też klientów załóżmy w Krakowie, Poznaniu, Trójmieście i tak dalej, i tak dalej. Zatem ten zakres geograficzny będzie determinował, będzie wpływał tak naprawdę na potrzeby budżetowe, no bo każda z tych miejscowości, no to jest odrębny potencjał, odrębne zapytania i odrębne kliknięcia, a te kliknięcia przekładają się na koszty, więc im mniejszy budżet, to ten, ten, ten zakres, jeżeli chodzi o geotargetowanie, to powinien, jakby w mojej opinii, powinien być sfokusowany bardziej na, na obszar, gdzie załóżmy jest największa szansa sprzedaży. W skrócie, w przypadku usług to będzie, to będzie miejscowość, gdzie, gdzie ta osoba świadczy te usługi, tak? No bo co do zasady jest tak, że lubimy korzystać z usługodawców lokalnych, z którymi możemy się ewentualnie spotkać, porozmawiać, no jest taka mentalność ludzka i, i na ten moment to, to, to jest jakiś tam czynnik decyzyjny. Zatem jeżeli mamy usługodawcę, mamy podmiot, który działa w Szczecinie, ograniczony jakiś budżet, to targetujemy się na Szczecin, tak? Oczywiście może być też tak, że firma nie chce świadczyć usług poza obszarem jakiejś tam miejscowości, gdzie, gdzie, gdzie funkcjonuje i też jest szereg takich firm, bo stwierdza, że po prostu w innej miejscowości nawet nie ma sensu sprzedać ich usług, tak? No ale to, to, to mówię, tutaj po prostu trzeba zwrócić uwagę na, na ich tą geolokalizację i na to, gdzie, gdzie będziemy promować, w jaki, na jakim obszarze będziemy się promować, tak? Kolejna sprawa to, czy interesuje nas wyłącznie sprzedaż, czy także działania wizerunkowe, no bo jakby te działania sprzedażowe to jest jakby jedna grupa, jedna grupa jakby aktywności w internecie i form targetowania. Działania wizerunkowe co do zasady obejmują inny zakres działań, tak? One się tutaj mogą przeplatać oczywiście, tak? Ale musimy mieć na uwadze, że jeżeli zależy nam na szybkim pozyskiwaniu klientów i jak najszybciej sprzedaży, no to jakby jest pewna grupa aktywności, która, którą, którą należy tutaj wdrożyć, jak przykładowo adsy, pozycjonowanie organiczne, jeśli ma to, jeśli ma to sens i rokowania są dobre. Natomiast w działaniach wizerunkowych skupiamy się na budowaniu naszej marki. Natomiast to nie są co do zasady działania, które w danym momencie szybko się przełożą na, na sprzedaż. One to są działania co do zasady długofalowe, tak, które przyniosą nam efekt w pewnej perspektywie czasowej. E, niekoniecznie dzisiaj, być może dzisiaj, ale niekoniecznie dzisiaj i to też trzeba gdzieś tam uwzględnić, tak? Zatem mm, jeżeli chcemy działać wyłącznie sprzedażowo, to będzie załóżmy taki zakres, mm, zakres aktywności i to będzie się wiązało z określonymi kosztami. Jeżeli chcemy dołożyć do tego działania wizerunkowe, to trzeba do tego najczęściej dosypać, tak? My praktykujemy takie rozwiązanie, że w pierwszej kolejności jakby oferujemy klientom rozwiązania, które sprowadzają się na pozyskiwaniu klientów, na tych użytkownikach, którzy gdzieś tam wyszukują i potrzebują naszych usług czy produktów. W drugiej kolejności, jeśli budżet na to pozwoli, dorzucamy do tego działania, które gdzieś tam przyniosą efekty w pewnej perspektywie czasowej, tak? Kolejna sprawa to są oczekiwania i jakby potrzeby związane z tą em, kampanią marketingową. Bo załóżmy, że mamy dwie firmy lokalne ze Szczecina, dwie kancelarie, tak? I załóżmy w jednej pracuje pięć, pięciu pracowników, w drugiej pracuje pięćdziesięciu pracowników. I te jakby moce przerobowe są zupełnie inne tu, zupełnie inne tutaj, tak? Oczekiwania inwestora po jakby tym, co ta kampania przyniesie i jak to wpłynie na jego biznes, będą zupełnie różne, tak? Zatem i ostatni temat, jaki dzisiaj poruszę, to to, jak ta kampania będzie konwertować. W skrócie, jak każda wydana złotówka będzie przekładać się na feedback z tej, z tej kampanii reklamowej, tak? Czyli no, mamy, załóżmy, przypuśćmy, mamy dwie, dwie kampanie, tak? I, i, i yy, mamy w jednej kampanii wydane tysiąc złotych, w drugiej kampanii wydane tysiąc złotych. Identyczne targetowanie, yy, identyczny dobór słów kluczowych, yy, takie same, załóżmy, C T R-y, wskaźniki jakościowe, w sensie, jeżeli chodzi o wydajność tej kampanii. Natomiast zupełnie inne wskaźniki, jeżeli chodzi o zachowanie usera, użytkownika na stronie internetowej, tak? Czyli w jednej kampanii powiedzmy sobie, nie wiem, współczynnik odrzuceń na poziomie sześćdziesiąt procent, w drugiej na poziomie trzydzieści procent, inny czas trwania sesji, et cetera, et cetera. No i inna skala feedbacku, tak? Inna skala tego odzewu z kampanii. I jest to naturalne, bo jakby targetowanie to jest jedno, a z tym, z czym spotka się już użytkownik na stronie internetowej, jak to oceni, jak ten brand będzie do niego przemawiał, e, jaka będzie jakość w ogóle całej identyfikacji wizualnej strony internetowej, to jest drugie, tak? I to rzutuje na to, jak ta konwersja będzie się zachowywać, więc zadbajmy też o to, żeby od strony wizerunkowej i, i, i jakościowej ta strona wyglądała też fajnie, tak? Poza tym, czy to jest jakaś świeża firma, czy, czy, czy to jest coś z historią, jakie ma opinie w internecie i tak dalej, i tak dalej. Jest szereg czynników, które tutaj będą nam determinować stopień tej konwersji, tak? Co omówię przy, przy okazji innej publikacji, natomiast warto to uwzględnić, tak? Że, że, że jeżeli targetowanie czysto teoretycznie jest poprawne, no to co ewentualnie innego kuleje, bo to wcale nie musi kuleć kampania marketingowa, tylko mogą właśnie inne czynniki, które tutaj determinują nam ten, ten feedback, tak? Zastanówmy się też, czy wszystko jest ok od strony jakby sprzedażowej i ofertowej. To już troszkę schodzimy na, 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 na inny tor, natomiast to jest też bardzo istotne, że jeżeli nasza oferta z jakichś względów, względów nie jest atrakcyjna dla naszych klientów, no to to też będzie determinowało brak sprzedaży, tak? Albo załóżmy osoba odpowiedzialna za obsługę klienta odbiera telefon, halo, tak? <laughs> No i nie brzmi to zachęcająco dla drugiej strony, no to też później się nie ma co dziwić, że, że ta sprzedaż wygląda tak, a nie inaczej, tak? Więc zadbajmy o pewne rzeczy w zakresie takim, w jakim, w jaki, w jakim to powinno funkcjonować.
Okej, to tak pokrótce, mm, najszybciej jak się dało w skrócie, jeżeli chodzi o kwestie budżetowe. E, mam nadzieję, że pozwoli Wam to gdzieś przemyśleć, zastanowić się nad tym, co jest dla Was ważne i, i ewentualnie tutaj też podjąć decyzję w tym zakresie, jakie środki chcecie oddelegować na działania marketingowe, tak? Nie bójmy się gdzieś tam rozmawiać na temat budżetu, no bo to nie o to chodzi, żeby mm, gdzieś tam, <laughs> jak to się mówi, oskubać klienta, tylko dobrać mu taki zakres działań, który w danym przypadku po prostu będzie satysfakcjonował klienta i, i, i zaoferuje mu to, czego on e, oczekuje, tak? No bo tak jak wspomniałem, co innego to jest te bieżące pozyskiwanie klientów w internecie, a co innego chociażby działania wizerunkowe, które są świetne w perspektywie czasowej, no ale jeżeli budżet jest ograniczony, to trzeba wybierać, tak? Wtedy stawiamy na tą sprzedaż e, na przykład z Google Ads przykładowo, tak? E, rolą agencji w tym wszystkim powinno być to, żeby dobrać Wam odpowiedni zakres działań, to jest najważniejsze, tak? I skonfigu- skonfigurować kampanię w taki sposób, żeby ona tutaj przynosiła możliwie jak najlepsze wyniki przy założeniu e, określonych celów, tak, tej kampanii. I, i to tak pokrótce, tak? Czyli agencja ma dbać w skrócie, żeby wszystko funkcjonowało, tak jak pani księgowa dba o księgowość, pan adwokat dba o umowy i tak dalej, tak agencja ma zadbać o to, żeby ten ruch, który jest na stronie generowany, był możliwie jak najlepszej jakości. Tak to, tak to pokrótce wygląda. Z mojej strony wszystko. Dzięki za uwagę. Jeśli macie pytania, dzwońcie, piszcie, jesteśmy do dyspozycji. Uciekam do pracy. Cześć, pozdrawiam.